Te słuchawki zapamiętują kształt twojego ucha. Zobacz, jak to działa. Według niektórych najlepsze słuchawki na świecie, według mnie absolutna topka, bo one nie tylko wyglądają premium, ale naprawdę premium brzmią. Mamy tutaj wszystkie kodeki, które są potrzebne do wyciągnięcia maksa z dźwięku, takie jak Hi-Res Audio, L D A C lub specjalny kodek L dwa H C cztery zero dla osób, które jakimś cudem odtwarzają sobie dźwięk z Huawei'a, bo to podobno robi różnicę. Nie sprawdzałem, ale ufam. Sprawdziłem natomiast, że mają jedne z najmniejszych opóźnień na rynku i jeżeli oglądamy jakiś film, to nie mamy wrażenia, że usta poruszają się inaczej niż to, co słyszymy, a dla mnie bardziej kluczowe, że podczas montażu filmu nie rozjeżdża mi się audio z filmem i mogę spokojnie używać ich jako profesjonalnych słuchawek do montażu. Mamy tutaj oczywiście sterowanie gestami, więc mogę oczywiście przewinąć utwór, mogę zatrzymać, mogę odebrać, ale też mogę podgłosić albo przyciszyć, co jest naprawdę super wygodne. Mamy też mega aplikację, w której mogę sobie ustawić profile dźwiękowe, mogę sterować tym dźwiękiem, mogę zmienić, co robią gesty. Naprawdę must have. Szkoda, że instaluję spoza sklepu, ale jeżeli ona jest, naprawdę ułatwia korzystanie z tych słuchawek. No i wreszcie mamy aktywną redukcję szumu i to wybitną, która wygłusza prawie wszystko, co jest na zewnątrz, a mogę to jeszcze wspomóc, bo w zestawie dostaję aż tyle gumek na słuchawki i to są standardowe gumki i to są takie, które zapamiętują kształt mojego ucha, co jeszcze bardziej pogłębia wyciszenie, a także powoduje, że słuchawki są po prostu wygodniejsze. Ta guma włożona raz po prostu dopasowuje się i zapamiętuje kształt mojego ucha. Naprawdę mega rzecz. I co ciekawe, pomimo tego, że te słuchawki są naszprycowane technologią i możliwościami, to mają bardzo rozsądny czas pracy na jednym ładowaniu. Co sądzisz o tych słuchawkach? Daj znaka w komentarzu, w którym też znajdziesz cenę tego urządzenia.